Siemanko, z tej strony oczywiście Buzkaa i witam po raz kolejny na hardkorze. Dzisiaj będziemy troszeczkę bugować grę, ale jak to zobaczycie już za chwilkę. Jak widzicie, za mną jest takie fajne źródełko lawy, a ja mam tutaj taki, e, nie wiem, stalagmit, stala coś tam i to można powiesić. E, dobra, będziemy się tym zajmować, ale na samym wstępie pamiętajcie, jeżeli oglądacie serię, to zostawcie tutaj subskrypcję i łapkę w górę, ponieważ jak będzie tutaj pięćset łapek, to się na pewno ucieszę. Serię i tak będę kontynuował, e, aż, aż po prostu zginę, więc myślę, że będzie to ok. A w dzisiejszym odcinku właśnie przejdziemy do, do pewnych ciekawostek. Tutaj sobie to zacznę przepalać. Tej lawy na razie nie będę tutaj tykał, ale dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Zrobimy najpierw miecz, bo czemu nie? Ten mi się i tak za chwilkę będzie kończył. Tutaj mam jeszcze pełno rzeczy do przepalania, ale to za chwilę sobie zrobię jakąś automatyczną przepalarkę najwyżej. Wydaje mi się, że to nie będzie jakiś problem. Jeszcze siekierka by się przydała na szybko. Zrobimy sobie drzewo jedno. Na tej wersji jest bardzo fajny bug, który będziemy wykorzystywać do po prostu tworzenia nieskończonej ilości lawy. Dobra, zrobimy sobie to w ten sposób. Tutaj musimy zabudować. No i teraz tutaj dajemy te dzióbki, żeby było ładnie zabudowane. Na razie to wyleję, bo będziemy potrzebować oczywiście tutaj zebrać sobie lawę. Hot stuff. W ogóle dzisiaj mam też plan pójść do netheru pierwszy raz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo tak jak mówię, ja bym nie chciał zginąć. Nie zależy mi na tym, żeby jakoś speedrunować tutaj tego, ten świat, żeby iść zabić smoka czy coś. Po prostu chciałbym się tutaj troszeczkę pobawić na tym hardkorze. Ja zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że ten save jest troszeczkę zbugowany. O, widzicie, to sobie będzie kapać. Czy była woda? No i to sobie będzie kapać, ale to trochę zajmie, zanim się napełni, nie? I tutaj też będzie. Skąd tu się woda bierze? Co jest? Nie wiem, może po prostu. Dziwne. E, dobra, piękny dzionek. Szkielety się będą tutaj zabijać. E, ziemniaki surowe w sumie chyba nie są dobrym pomysłem, żeby je brać do jedzenia. Weźmiemy sobie więcej tego. Myślę, że będzie git. I zabierzemy jeszcze kobla w razie czego. Wiaderko mamy, refy mamy, chyba wszystko mam. Teraz spróbuję ogólnie znaleźć miejsce, w którym jest spawner, bo wydaje mi się, że to było właśnie w tamtą stronę. Widzicie, tu już jest kobel, który prowadzi do spawnera, jeżeli dobrze sobie zaznaczyłem, więc bardzo blisko to jest wioski. Ten spawner jest bardzo blisko wioski, to na pewno na plus tutaj wychodzi. Musimy dać tutaj nura. Niestety jest wszystko wodą zalane. No właśnie. I musimy... O. Tak płynąć. Nawet tu jeszcze itemy zostały. Ta płyta chyba się nie przyda. E...
Creeper. Buch. Buch, dawaj. No, nie. No, co jest? No właśnie. Ale trap tutaj się zrobił. Tam też chodzi szkielet. O, i to jest jeszcze więcej tych, ty, tego materiału, który potrzebuję. Patrzcie, jak to fajnie sobie spada w ogóle. Trochę żelaza. To jest chyba trap jakiś. Bo my potrzebujemy tych, tych, tych yy, właśnie do farmy lawy. Więc ja sobie to pozbieram. Nie będę niczym innym przepalał, tylko lawą, nie? Stwierdziłem, że w sumie to w ogóle podobno potężnie bije. No i sprawdzimy. No tak, mam zbroję niby, nie? O, lapis. <laughs> Jezus, jaki fart, kurde. Powinny być diamenty, nie? To, to lepiej, <laughs> lepiej by wyglądało. No i teraz trzeba wykopać niestety. Ostatnia sztuka. No dobra. To co? Odpalamy. Wstawię sobie tutaj taką jeszcze. I będziemy wbijać. Miejmy nadzieję, że zrespi nas w ogóle w jakimś fajnym miejscu, a nie w jakimś, delikatnie mówiąc, niefajnym. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Więc no... A, wiem, co jeszcze wezmę sobie. Dla własnego bezpieczeństwa, albo w sumie tutaj niech się napełnia. Chociaż nie, tutaj tak nie działa. Dla własnego bezpieczeństwa wezmę sobie kociołek, bo jest taki myk, że w razie czego, gdybym sobie dupkę podpalił piesga, to mogę wskoczyć do tego kociołka, wylewając wodę do niego i wtedy da się ugasić, nawet jak się podpali. Więc no, chodzimy, zobaczymy, co to będzie. Miejmy nadzieję... O, dobra, wezmę sobie tarczę jeszcze. I... I... No... No tak wiecie. trzydzieści siedem dwa koordynaty portalu, w razie czego, jakbyśmy tam się zgubili czy coś. Dużo jest tych ziomków. Nie mów, że tu jest twierdza. Ja cię chwyca. Ej, ale ja jestem, ja jestem farciarzem na tym, na tym sejwie to ja mam takiego farta, że nie wiem, no.
Tylko muszę uważać na czarne szkielety, bo wiem, że mogę, może być przypał z tym. Nie chciałbym od nich zginąć. Kurde no. Ale jazda. Tu zwijamy, zaraz będziemy poty smażyć. <laughs> Naprawdę, ale mi się kurde trafił. Nie wiem w sumie, czy seed e, netheru się inaczej jakoś generuje, czy... Tutaj też jeszcze brodawki. Ja zawsze sobie właśnie lubię zaznaczyć, te, że tu już byłem. To jest ślepy zaułek, więc sobie to zamknę. Tutaj widocznie nie brałem. Okej, diamentowa zbroja dla konia. Spoko brzmi. Tutaj jest jakby co? Wyjście. Tutaj, na górę. Okej. Możemy podróżować górą. Fajnie w sumie. Dałoby się znaleźć spawner, nie? Tylko ja nie chciałem aż tak wlatywać tutaj w ten nether, serio. Ale jest koks. Tutaj są szkielety. Co? Zwykłe szkielety to są? Dobra, mamy spawner. A co tu robią zwykłe szkielety? No właśnie. To mnie zastanawia. To jest chyba... Chyba jakiś bug to jest. Czekajcie, schowamy się tutaj. Dobra, musimy tego drugiego też pokonać. Gdzie, gdzie ten szkielet poszedł? Dobra, mamy pałkę. Super. <clears throat> Kolejna skrzynka. Więcej niepotrzebnych <laughs> przedmiotów. <clears throat> Dobra, pozwiedzamy do końca, nie? Jak już tutaj jestem, to trzeba pozwiedzać. Może jeszcze coś nam się fajnego trafi. Boję się właśnie tylko tych e, czarnych szkieletów. Bo wiem, że one dosyć mocno biją i wtedy nie widać też do końca tak serc. A na hardkorze wydaje mi się, że jeszcze mocniej biją niż na <laughs> zwykłym save'ie. Więc nie chciałbym po prostu umrzeć. Oj, tam była jakaś świnia chyba. Nie chciałbym teraz umrzeć w tym netherze. Ale, ale, ale... My tu byliśmy. Tu jest w ogóle kolejny ten. Tu jest to z, z lawą. <clears throat> Dobra, druga pałka. Nie wiem, czy tędy szedłem. Chyba nie.
Dobra, przejdźmy się tu zobaczyć kawałek. Bo wiecie co? E, wiem, że na wersji jeden szesnaście pięć i właściwie tutaj pewnie będzie podobnie, jest problem z tradowaniem się z piglinami, ponieważ one mniej pereł wyrzucają i jak raz grałem z moim kolegą speedruna, bo kiedyś sobie zagraliśmy, zagrałem z takim kolegą e, speedruna i, i próbowaliśmy przejść Minecrafta, właśnie się okazało, że my im rzucamy naprawdę duże ilości złota, a one zero pereł, nie? I, i może to być problematyczne, ale tutaj w Netherze jest właśnie taki fajny nowy biom, na którym respią się um, Endermany i moglibyśmy w ten sposób uderzyć, żeby pójść, wiecie. A nie, no my sojusz, nie? Trzy diamenty, serio? Kurde, ale sztos. Dobra, ta skrzynka była ok. Ta skrzynka była ok. Już nic nie ma. Nie, naprawdę, ja nie wierzę w to. To jest takie szczęście, że ja nigdy w życiu grając na single nie miałem takiego szczęścia do itemów, żeby trafiać takie, <laughs> takie rzeczy. Pierwszy dzień był super, znalazłem nawet spawner. Drugi dzień wchodzę do... Właściwie który to jest dzień? Czwarty już, tak? Czwarty dzień wchodzę tutaj do netheru. Takie rzeczy mi tutaj się pojawiają. Ale wiecie co? Nie wiem, gdzie był ten spawner, bo były tam te moby, ale nie wiem w sumie, gdzie był ten spawner. Muszę obczaić. Więc pójdziemy... Tu już byliśmy, bo nie ma tych brodawek, a tam jest wyjście chyba. I tam, tam się pojawiają. Będę strzelał. Okej, teraz chwilę nie będzie. Gdzieś tu w okolicy musi być spawner w takim razie. W okolicy. No tak, <laughs> siekierą to tak średnio. Kopać. Dobra, żebym nie wypadł. Więcej skrzynek. Kolejne trzy diamenty, Boże. Tutaj brodawki też będą? Nie. Tu jest ślepy zaułek, to też możemy zaznaczyć, że ślepy. To jest taki balkon, jakbyśmy chcieli sobie popatrzeć. Ale żadnych widoczków tutaj nie ma. Kolejna skrzynka przed nami. Po co mi tyle zbroi dla konia? Ja będę musiał jakąś stadninę koni zrobić chyba. Kolejne diamenty, bo jest. osiem diamentów już stąd mam. W sumie nie wiem, na co je zużyję jeszcze. Tam się respią, nie? Także tu gdzieś będzie pewnie ten spawner. Ogólnie te blazy jak się palą, to one rzucają tymi kulkami. O, o. O, walną mnie. O, kurde.
Ale jak już się nie palą, to nie rzucają. Ty, gdzie ono będzie? O, jest czarny szkielet, nie? To jego unikać jak ognia, naprawdę, bo to może się źle skończyć dla nas. Nie chcielibyśmy się raczej z nim bić. Tu też byliśmy, kurczę. To wychodzi na to, że w tamtej części jakbyśmy jeszcze nie byli. Albo tutaj. Czekajcie, podejdziemy tutaj zobaczyć. Chociaż tu już też... Oj, koniec klocków. O kurde!